Poranek Radia Republika. Muzyka, proszę Państwa, zespół T-Love była irlandzka, ale my przenosimy się teraz na Daleki Wschód. Ciekawe rzeczy dzieją się w Chinach. Niektórzy twierdzą, że tak ciekawe, jakich nie było od czasów czystek za przewodniczącego Mao. Hanna Shen, polska dziennikarka na Tajwanie i współpracownik Gazety Polskiej, jest teraz razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, doszło do bezprecedensowego wstrząsu w strukturach wojskowego, w strukturach wojskowych Chińskiej Republiki Ludowej. W weekend ogłoszono, że śledztwem antykorupcyjnym objęci zostali członkowie najwyższego dowództwa armii. Najwyższy rangą chiński generał, ja nie powtórzę tego nazwiska, to zaraz Hanna Shen nam powie, jak on się nazywa, jest oskarżony o przekazywanie Stanom Zjednoczonym informacji o chińskim programie nuklearnym. Co z tego wszystkiego wynika? To jest, bo to można różnie rozumieć, jako element erozji władz chińskich albo wręcz przeciwnie, wzmacnianie struktur wojskowych przed, no nie wiem, no właśnie przed czym, jak to interpretować? Hanna Shen.
No, jako walkę frakcyjną wewnątrz Komunistycznej Partii Chin. Ja bym nie widziała tego jako jakąś walkę między na przykład wojskowymi i, i, i regularnymi i Komunistyczną Partią Chin, tylko jako jedną z wielu dziejących się od czasu do czasu, zwłaszcza gdy zbliża się taki moment przekazania władzy, a dwa tysiące dwudziesty siódmy rok to powinien być ten moment, kiedy Xi Jinping odda władzę swojemu następcy i wszystko wskazuje na to, że nie chce tego zrobić. I, i, i jak gdyby buduje taki, e, no, front lojalności w tej chwili, więc musi pozbyć się ludzi, którzy, e, no, tej absolutnej lojalności mu nie wykazywali. I taką osobą był między innymi ten, o którym teraz się mówi, tam dwóch generałów zostało zdymisjonowanych, ale ten najważniejszy Zhang Youxia, wiceszef Centralnej Komisji Wojskowej, czyli jak gdyby druga osoba w państwie, e, w tych strukturach militarnych po Xi Jinpingu. Zarzuty, jakie oficjalnie wydała strona chińska, to, to są zarzuty takie, że poważne naruszenia dyscypliny i prawa, czyli po prostu korupcja, a także formowanie frakcji politycznych, czyli nielojalność wobec Xi Jinpinga. Ten zarzut o tym, że zostały przekazywane przez Zhang Youxia, e, informacje Amerykanom o programie nuklearnym Chin, e, ujawniła, ujawnił Wall Street Journal, Journal. I według mnie to i według wielu ekspertów to jest coś, co, co jest niemożliwe. To znaczy osoba tak wysoko w partii, zawdzięczająca to wszystko, całą swoją karierę partii jak, jak Zhang Youxia i właściwie jeżeli spojrzymy na Zhang Youxia i na Xi Jinpinga, mający takie same cele, ale różniący się w metodach ich osiągnięcia, raczej nie poszłaby na współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. Dlaczego więc coś takiego się wydarzyło? O tym mówił tutaj japoński dziennikarz mieszkający na Tajwanie, a przez lata pracujący dla japońskich mediów w, w, w w Pekinie, Akio Yaita, on mówił, że na, kiedy on pracował w Pekinie, to akurat była sprawa ministra bezpieczeństwa publicznego Chin Zhou, Zhou Yongkanga, który miał przeprowadzić zamach na Xi Jinpinga, nieudany. Oto także teraz jest, mówi się, że Zhang Youxia także próbował dokonać zamachu, ale ów Zhang Yongkang ponad dziesięć lat temu został schwytany, oskarżony przez, o korupcję przez Xi Jinpinga i wtedy Akio Yaita, ten japoński dziennikarz, na własne oczy widział, jak wysłannicy Xi sami podejmo-, podjęli inicjatywę, umawiali się z zachodnimi dziennikarzami na kawkę i herbatkę i sprzedawali narrację, jak to no, skorumpowany jest Zhou. I oczywiście on był skorumpowany, ale tak samo skorumpowany jest Xi Jinping i jego rodzina, więc nie o, o korupcję tu chodzi. Chodzi o to, o przekazywanie dezinformacji na temat tego, co się dzieje w Chinach. I niestety to, co ja opisałam przed chwilą odnośnie tego, tej wersji japońskiego dziennikarza, wydarzyło się w dwa tysiące czternastym roku. Teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty i my cały czas nie jesteśmy w stanie przeciwstawić się tej chińskiej dezinformacji, która z jednej strony fałszuje sytuację w Chinach, a z drugiej strony buduje antyamerykańską narrację, na którą za pomocą zachodnich mediów, na którą podatne jest to globalne południe, co, która oczywiście jest na, na rękę Moskwie. Co na pewno wiemy, Zhang Youxia nie pełni już funkcji, których pe-, pełnił. Wiemy, że to oznacza, że to, do, to, ta, to główne dowództwo chińskiej armii ludowo-wyzwoleńczej jest w tej chwili w rozsypce i to jest dobra wiadomość dla Zachodu. Zarówno partia komunistyczna, jak i armia są w tej chwili w dość kryzysowej sytuacji i to jest ten moment, gdzie Zachód powinien no, budować swoją odporność na, na zagrożenie ze strony Chin. No pytanie jest,
Ale to jest właśnie pytanie tutaj do ciebie, bo pojawiły się też takie interpretacje, które jakby wskazywały na ten kontekst międzynarodowy. To też zresztą wczoraj widziałem w japońskiej prasie na przykład, takie trochę zestawienia z Rosją sowiecką pod koniec lat trzydziestych i z czystkami Stalina, które poza jakby walką o władzę, one miały też na celu um, uformowanie takiego kierownictwa wojskowego, które będzie potulne, jeśli chodzi o plany wojenne dyktatora. Czy tutaj trochę nie ma jednak też jakiegoś przygotowania do jakiejś akcji międzynarodowej i usuwania tych, którzy mogliby się sprzeciwić na przykład pomysłom jakichś agresywnych działań wokół Tajwanu?
o, o,
Czy krótko mówiąc nie powinniśmy obawiać się, że skutek, skutek będzie również bolesny dla relacji międzynarodowych?
Znaczy tak, na dłuższą, na dłuższą metę Xi Jinping, który utrzymujący władzę w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, mający totalnie pod, podporządkowaną sobie armię, a widać, że to, to robi, że chce, aby cała wierchuszka partii komunistycznej i cała armia była jemu podporządkowana, to jest Xi Jinping, który prawdopodobnie no, będzie chciał zrealizować cel, o którym bardzo jasno mówi, ataku na, na Tajwan czy wywołania no, międzynarodowego jednak konfliktu. Do tej pory on też miał taki pomysł, wskazywał, że ten rok dwa tysiące dwudziesty siódmy będzie y, tym rokiem, kiedy armia chińska ma być gotowa do ataku na Tajwan i Zhang Youxia był tym, który powstrzymywał go od tych, y, od tych, tych planów. On mówił, że to jest za wcześnie że należy myśleć o roku dwa tysiące trzydziestym piątym, więc Zhang Youxia nie był przeciwko atakowi na Tajwan, tylko mówił, że to powinno być, że armia chińska potrzebuje więcej czasu na modernizację, a poza tym zakładał, że no, w tej chwili u władzy jest Trump i na pewno taki atak nie powinien być w tym momencie przeprowadzony, a do dwa tysiące trzydziestego ósmego roku większość Zachodu i tak będzie totalnie, zwłaszcza Europa będzie totalnie osłabiona. Teraz Zhang Youxia zabraknie. No i rzeczywiście Xi Jinping, jeżeli, jeżeli będzie w stanie kontrolować w pełni sytuację, a to jest jeszcze duży znak zapytania, będzie bardzo niebezpieczny, jeżeli chodzi o sytuację międzynarodową.
To jeszcze krótko zapytamy o wizytę brytyjskiego premiera Keira Starmera właśnie teraz, w tym momencie w, w państwie środka.
No myślę, że Xi Jinping bardzo się, Xi Jinping bardzo się cieszy, bo widać, że Chin, gra Chińczyków, to widać także w relacjach z Tajwanem, w tej chwili jest na to, żeby pokazać, że nic się nie dzieje w Chinach, to znaczy, że zupełnie sytuacja jest normalna i teraz potrzeba Xi Jinpingowi właśnie wizyty jakiegoś europejskiego przywódcy, żeby, żeby pokazać, że Xi Jinping jest, ma bardzo stabilną sytuację, spotyka się z międzynarodowymi przywódcami, rozgrywa politykę na najwyższym, na najwyższym poziomie, więc po raz kolejny komunistyczna partia rozgrywa Zachód. No tam jest, wizyta jest także bardzo krytykowana z powodu tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o chińskie wpływy w Wielkiej Brytanii. Właśnie przed chwilą The Telegraph ujawnił, że bliscy współpracownicy kilku brytyjskich premierów mieli telefony zhakowane przez, przez chińskich hakerów. Chińczycy prawdopodobnie mieli dostęp do wielu bardzo ważnych informacji. Mamy skandal z wielką mega ambasadą, na którą Keir Starmer zgodził się w Chinach. I tutaj jest obawy o to, że i to ma, nawet służby brytyjskie mówią, że te wpływy szpiegowskie, cyberataki, w związku z tym to ułatwi Chińczykom. No i mamy sprawę więźnia politycznego, obywatela Wielkiej Brytanii, katolika, byłego wydawcę w Hongkongu, Jimmy'ego Laia, który jest więziony na polecenie Chin w, w Hongkongu i pra- już dostał.
A jednak, a je, a jednak zachodni politycy lecą jak te ćmy do ognia, do tego chińskiego mirażu.
Nie są. Tak. Tak. I to w momencie słabości, oczywiście słabości Komunistycznej Partii Chin, kiedy powinniśmy rzeczywiście bardziej w nich uderzać, a nie, nie do nich się
Bar-
Żeby...
zbliżać. Ale zobaczcie Państwo, co powiedział kilka dni temu Macron. Mówił o tym, o zagrożeniu, o imperializmie amerykańskim, a i mówił, że alternatywą jest jeszcze większe wpływy chińskie w Europie, więc no, widać, że Europa zupełnie nie
Temat na bardzo długą rozmowę.
A w Chinach był również kanclerz Merz. Musimy stawiać kropkę. Hanna
Hanna Shen, dziękujemy bardzo.